SuperMafiaUrsus przedstawia.
Witam wszystkich. Co się tutaj odbywa? Przywitajcie się z widzami.
Cześć. Hello.
Nakładają oponki. Felgi są od pana piaskarza odebrane wczoraj.
Felgi są wypiaskowane i pomalowane w piecu dwa razy podkładem epoksydowym. A wypalone, ale nie, nie natryskowo. W środku czarnym lakierem tam, nie?
Mhm.
Ale to od środka, bo to nie widać, a z zewnątrz będzie kość słoniowa.
Z zewnątrz będzie kremowy.
Kremowy?
Tak.
A, kremowy.
Z zewnątrz będzie kremowe. Słyszycie? To się tak
Tylko nie po felgach.
delikatnie.
Masz.
Co? No to, posuń się.
Delikatnie.
Ale to nie pójdzie chyba.
Pójdzie.
Trzeba delikatnie, bo... O!
Pniaczki. Opony. Skąd wie?
To jest firma B K T. To jest szesnaście przecinek dziewięć, tak? Na dwadzieścia osiem.
szesnaście dziewięć na dwadzieścia osiem. Opony są prawie nowe.
Z... No jeszcze cycki mają.
Tak. Mają, mają cycki. O, zobaczcie. Tu są cycki.
Dał mi takie coś, żeby tam...
Tak, coś tam?
Tak. Teraz wkładamy,
Weź.
Coś tu nie ma tyle.
wkładamy dętkę. Trzeba dobrze włożyć, żeby nie przyszczypało. Wiatr wieje. O. Trochę tutaj. Damy radę?
Nie wiem.
Chyba tak. To znaczy, czy wy dacie radę? <laughs>
Co? Weszło dobrze?
Puszczamy z pniaczków. Gdzie jest drugi?
Po przekątnej.
Spadło, spadło.
Ślizgi ten podkładacz jest.
No.
Pomału idzie.
Dobra, chodź tu.
One nie są aż takie twarde, nie? One są takie półradialne. Praktycznie.
Za tą kasę to super, nie?
Pomału, pomału mamy ją.
Teraz chodź tu. Wentyl za blisko jest to.
Trzymaj.
Teraz już na raz weźmiesz ją.
O.
Nie.
Praktycznie, no.
Młoteczkiem resztę jedynie.
Jak młoteczkiem. To znowu wejdzie.
Nie.
Nie, uważaj tam.
Jakby dobry stan, to by weszło.
Ale nie ma co. Się... O. Jest.
Luft.
Nawet się nie uszkodziła.
Jest. Tu co stoi? Dętka napompowana. <laughs>
Nie no, bo było tyle, tyle rdzy i sprawdzona musiała być jeszcze, nie?
No. Sprawdzali. O. Tu stoi taka dętka napompowana. Zobaczcie, ile to, jak ta dętka wygląda, jak jest sama. <laughs> Jak balija, nie? Okrągła. O. A tu jest ta felga. Z tej strony jest czarna. A tutaj jest tak, o. To jest wypiaskowane i pomalowane przez pana piaskarza. W piecu zrobione.
Nie, dochodzi powoli.
No.
Tak, tak, już się powoli do góry podchodzi.
Nie ma ani jednej kreski.
Nawet na wulkanizację mogą jeszcze obedrzeć, nie? Trochę ryski zrobią, to lepiej później.
No bo tamten ten lemniarz, ten zabierak chodzi, to...
Ale łyżkę najpierw musi wsadzić też od...
No, ale, ale jak to idzie, to też trze cały czas.
No.
Jeden. Tam jeden, dwa się ułoży, to zobaczymy, czy będziemy dopompowywać, czy nie.
Ale mówię, żeby opuścił garaż, nie? Bo potrzebny do malowania, nie?
Mhm.
Garaż jest. Pchamy taczki, pchamy.
Ta, ta musi być odwrotnie.
Łajno z tego mamy.
Dlaczegoż?
No bo na drugą stronę jest.
Przykulałeś.
Stój.
Nie chcę stać. Okrągłe to jest.
Mogło być małe kwadratowe.
Nie? By mogły być kwadratowe.
I nie uciekało.
Zobacz, chwilę postały, to już pajęczyny, pająki już sobie znalazły miejsce.
No.
No to już, już trochę czasu jest, jak Mariusz sobie je kupił, nie? Już trochę czasu jest, jak Mariusz sobie je kupił, nie?
Ja już rachubę straciłem.
No. Odkurzyć trochę te pajęczyny trzeba. Taki odkurzacz. Stary jak świat. Stary, ale jary. Nie?
Garażowy.
Garażowy.
Był jeszcze jeden, ale się skończy.
O, powietrze wydmuchane. Zobacz. I dalej.
O, wypierniczył się, ale to nic. Pierwszy raz go mam chyba w ręce.
No dlatego się pytam. Młotek Waryńskiego. Dwa kilo. Poszło. Poszło. Jest nadzieja. O, już. O, już coś tutaj się... Pieniek zszedł. Koło chodzi. Uważaj. Pomału na swoje. Później i tak będzie zmienione. Na razie potrzebujemy garaż i, i wyjeżdża, wyjedzie na kołach Mariuszowych.
Do malowania.
I co? Idzie tam.
Coś chyba idzie. Zobaczymy, nie?
Czekaj, no śrubokręt, poczekaj, żeby nie spadł. O! No, teraz załapiesz. Super. Bo to jak tak na klockach stoi, to wiadomo, trzeba dopasować, nie?
No.
Tu są małe. Widzicie? Tak to wygląda. Bardzo ładnie. Tu Michał przyniósł klucz. Przykręci. I będzie miał buty. <laughs> Ciągnik. O. Jeszcze więcej chyba przykręcić, czy tylko będziesz miał trzy śruby na razie?
Nie wiem. To będzie miał na pewno nowe, nie?
No nowe, nowe, to są stare.
Na, na razie, na razie te są.
To są stare, tylko żeby wyjechał ciągnik z garażu. Możesz więcej przykręcić, bo będzie jechane na pewno.
Po co? Gdzie będzie jechane?
No nie wiem, a...
Wyjechane i że tu będzie malowane.
No tak. Lewarek trzeba przestawić na drugą stronę. O, żeby podniósł. Będzie podnosił, pniaczek się zestawi i będzie. O. Takie pniaczki to jest bardzo dobra rzecz, nie?
Ja. To jest w całości.
Kurde. Z tego pniaka to kto by to trzymał? Ten cały ciągnik. Teraz pójdzie koło. Pchamy koło, pchamy. Uważaj. Nie zahaczył. Będzie coś lepiej tam, trzeba wyżej. Ty, coś tutaj, o, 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 jest. Jest, jest.
Dużo tam nie brakowało.
Dużo nie brakowało, ale że, że tu jest ciasno. Tam są półki, tu, tu też półka. A ty jesteś chudziutki, to tutaj się wciśniesz.
O, i będzie. No. Duże koło to jest, wiadomo, troszkę.
Teraz tata od ciapka chyba naszego odkręca, żeby tym tu wyjechać. Bo opon naprzód jeszcze nie mamy. Mariusz nie ma i Andrzej też jeszcze nie ma.
No właśnie, ale coś musi być, jakieś koło włożone. Tak, teraz przykręcimy. To znaczy Michał przykręci. O. Tak, Michał tu przykręca. Widzicie, nie ma miejsca. Tu jest półka. Tam też, tu już jest zaraz koło. Tak więc, że... Ale da radę. Dobrze, że jeszcze tutaj na dole nic nie ma, nie? <laughs>
Ja.
O. I będzie. Trochę mocniej, trochę siły. Śrubki się później zmieni, to jest tak na razie. Opony też są na razie, to są koła, koła.
Koła. Bo to są całe koło Mariusza to.
Aha, całe koła, no właśnie, całe koła, no bo przecież nie będziemy zmieniać później, nie?
Tylko będą później malowane dopiero.
Całe koła Mari- Mariusza to są. O!
Dobra.
Bodzio tutaj ściąga od ciapka. Taki lewarek też chyba, ja nie wiem, z którego roku ten masz lewarek.
Pfaff.
Ale z którego roku?
Z czterdziestego chyba.
Ile on ma udźwigu, ten pfaf?
Teoretycznie pięć, ale już osiem dźwigał.
Aha, już osiem dźwigał.
No tu pisze Pfaff, nie?
Mhm.
No, pięć, pięć tysięcy, a z drugiej strony jest, a tu jest, nie, trzydziesty dziewiąty, o.
trzydziesty dziewiąty rok.
No.
Nie wiem, czy to widać, bo to, to, to jest stare, ale...
Tu Pfaff, pięć, pięć tysięcy kilo.
Mhm.
Na dół.
Zobaczyłem.
Ale nie przeciążamy go, nie?
No lepiej nie przyciąż.
Chciałem polski kupić kiedyś, ale
Obali się do przodu.
przestanie.
Się oprze to już no.
Masz wsteczny wrzucony?
No. On trochę tyle, co poszedł do tyłu pierw to.
O, jest. Dało radę.
Dwa, cztery, pięć. Jedna jest wtrampana.
O, tutaj. Tu, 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 tak.
No bo miałem dwa naznaczone, jedna krzyżem.
No.
Później oleju dostanie to.
No jest. Możemy zauważyć, że ciągnik już ma cztery swoje opony. Nie swoje. Cztery swoje, nie swoje. <laughs> Jedzie bez tłumika, bo tłumik tutaj się nie zmieści do wyjazdu. Michał, na głowę uważaj! Na głowę! Jezus, tam jest... Co ci głowy nie urwie. Chłopcze! Cały musi się... Cały musi się schylić. O, ciągnik wyjechał. Tak się prezentuje na dworzu. <laughs> No, jedzie sobie. O, podjedzie. O, pięknie. Super.
Na drogę na jedynce.
O, będzie ustawiony teraz do dużego garażu. Tak. Jak się jechało?
Bez tłumika głośno, co?
Jak się jechało na szesnaście dziewięć.
No, bez...
Bardzo szybko.
<laughs> Bardzo szybko.
I on będzie miał podjazd, nie?
Ale zobacz, jak ty musiałeś się cały tam...
No coś ja myślałem, że gałką zahaczę, ale trochę brakowało.
No, cały się schylić, żeby z tego garażyku wyjechać.
Siedzenia to nie widziałem.
A tłumik przecież, ten tłumik by się urwał, nie? No.
Patrzcie.
Dlatego mówię, no. No. Bodzio teraz wszystko wystawia. Z Michałem wystawiają bloczki.
O, Michał po cztery będzie dźwignił.
Nie, dwa bloczki.
Nie?
Cztery. Jak tylko dwa są.
Dwa bloczki. Tak. Dwa są, a on będzie dźwigał cztery. <laughs> No. I co?
O.
Ciągnik już wyjechał, to wiesz.
Teraz będziesz czyścił i będzie zrobione, nie? Pomału. No. Tak więc możecie się pożegnać z widzami.
Na razie.
Bo już będę...
Cześć, hello.
Czy jeszcze chcesz coś dodać?
Nie, no co będę dodawał?
Nie. No to cześć.
Nie będę sobie dodawał tutaj.
No, nie dodawaj sobie.
No.
Do sprzątania masz. Tak więc, że na razie żegnamy Was.
Cześć, do następnego.
Do następnego.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.